Jak sami widzicie, jest 22:10 i ja opóźniłem nagranie księżyca o 40 minut. Ale to nic. Przedtem księżyc się znajdował gdzieś, no w tym punkcie, że go tak ledwo widziałem, jak się tak nachyliłem. A teraz go widać, nie? Bo jest już ciemniej, a miałem go nagrać, jakby było jaśniej, nie? No, a okolica jest jak jest. No. Ta. Okolica jest jak jest. No to idziemy pewnie z drugiej strony zobaczyć, nie? No. No nic, moi drodzy. Ja zgasiłem. Tylko dlatego, żeby było lepiej widać, sami wiecie, nie? Więc tak. Widok jest jak jest. Niebo oczywiście puste z tej strony, standard. I mało kto chodzi, jak nie w ogóle. To wracamy, nie? Bo przecież ile można tu siedzieć? Sorry, to tylko stara do mnie gadała. No więc tak. Zakończę film, pokażę księżyc, no nie? I zakończę film standardowo, nie? No. Także trzymajcie się, do zobaczenia i narka.